Podczas tegorocznego czterdziestego Festiwalu Filmowego w Gdyni Aktorzy Polscy, Wirtualna Baza Castingowa Aktorzy Polscy obchodzimy nasze pierwsze urodziny. W związku z tym chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować wszystkim naszym ambasadorom, e, twórcom filmowym i aktorom, którzy zgodzili się na to, aby reprezentować nasz, nasz projekt oraz e, wszystkim osobom, które do naszego projektu dołączyły w tym roku. Jest już nas ponad półtora tysiąca.
Bycie w bazie jest byciem gdzieś, gdzie ludzie szukają aktorów. Więc to jest ułatwienie i dla nas, i dla ludzi, którzy szukają.
Ja dzięki takiej bazie będę mógł e, najpierw e, ze względu na charakterystyczność, na fizyczność znaleźć odpowiednią osobę, której potrzebuję do mojego e, filmu, do mojej e, postaci, którą e, mam w filmie, w scenariuszu. A później, kiedy będę mógł sobie dobrać kilkanaście, kilkadziesiąt może takich osób, będę mógł też zaprosić ich na e, zdjęcia próbne.
Jestem wielkim fanem bazy Aktorzy Polscy. Uważam, że jest to absolutnie unikalne narzędzie i dla aktorów, i dla reżyserów obsady. E, unikalny charakter polega głównie na tym, że jest to narzędzie niekomercyjne, to znaczy aktorzy mogą rejestrować się za darmo, e, reżyserzy obsady mogą w unikalny sposób po raz pierwszy w historii reżyserii obsady w Polsce e, kompletować obsadę niezależnie od agencji aktorskich. E, Także mam, mam wrażenie, że już od ponad roku działalności ten pejzaż już się dzięki tej bazie zmienił. A to, co jest jeszcze bardziej ekscytujące, to jest to, że właśnie nastąpiła premiera nowej, nowego serwisu, czyli Filmowców Polskich.
Który działa na zasadach bardzo zbliżonych do serwisu Aktorzy Polscy, natomiast służy do wirtualnego kompletowania ekipy filmowej. Wszystkich chętnych serdecznie zapraszamy do rejestracji na stronie w w w kropka filmowcy polscy kropka p l.